Okazji dwudziestej rocznicy, bo w tym roku już po raz dwudziesty razem manifestujemy w Gdańsku, na Gdańskiej Paradzie Niepodległości. I co ważne, co ważne, realizujemy niezłomnie i co roku ideę podstawową. To my pokazujemy Polsce, jak trzeba świętować. Tu nie ma kontrmanifestacji, bo wszystkie środowiska są zaproszone do tej parady. Bo my idziemy razem, bo to dzień bez konfliktu. To ja nie wyobrażam sobie urodzin, bo to w sumie jedenastego listopada to do urodziny. Leszku, kłótnie przy rodzinnym stole, no dramat. Dla nas jest to nie do przyjęcia. My manifestujemy wspólnie. Dzień dobry paniom. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry państwu. Cześć kochani! Witamy serdecznie. Ale was dużo! Wesoła gromadka. Cześć moi drodzy, cześć, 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 cześć. Idziemy, idziemy razem na długi targ. No zobaczymy, Leszku, ile, ile nas tam będzie na tym długim targu. Z lekkim niepokojem o tym myślę, bo dzisiaj jest was za, bardzo dużo. Dzień dobry pani, dzień dobry panu. Cześć, dzień dobry. Cześć młodzieńcze, świetnie jesteś zmiksowany, naprawdę. I ten szalik, i ta flaga, i twoja siostrzyczka, rewelacja. Dzień dobry pani, dzień dobry. Cześć kochani, pozdrawiamy bar familijny! <laughs> Ka- żywioł i bronią na sztandarach kiedyś było. Dzień, witamy serdecznie, dzień dobry. Dzień dobry pani, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy państwa za oknem, cześć kochani. Pozdrawiam was, dwudziesta Gdańska Parada Niepodległości. Za rok wieszajcie flagę, dobra? Za oknem, flagę, dobra, pamiętajcie, dobra. Cześć, cześć kochani, cześć, cześć, dzień dobry. A my, jak widzicie państwo, powoli, ale konsekwentnie zmierzamy na długi targ, gdzie zrobimy sobie zdjęcie rodzinne, a potem na, por na portalu y, gdańsk kropka p l i trójmiasto kropka p l y, będziemy mogli sobie to zdjęcie zobaczyć, sobie twarz powiększyć, przyjrzeć się, tak, byłam, jestem, okej, wszystko w porządku. Witamy, dzień dobry.
Pamiętajcie też, że możecie wziąć udział w niepodległościowej grze miejskiej.
Cześć, cześć.
Zapisy do tej gry mamy pod drzewkiem milenijnym na Długim Targu. Na, przepraszam, na Targu Węglowym. Mamy tych targów w Gdańsku bardzo dużą liczbę, więc czasami nam się myli. Na Targu Węglowym pod drzewkiem milenijnym zapisujemy się do niepodległościowej gry miejskiej.
Cześć. Cześć. Cześć, kochani.
W zeszłym roku prawie tysiąc dwieście osób wzięło udział w tej, w tej wspaniałej zabawie, w tym indywidualnym zwiedzaniu miasta, więc zróbcie to, bo naprawdę, naprawdę warto.
Cześć. Cześć, Gdańszczanie.
A oprócz tego możecie zwiedzać Gdańsk z przewodnikami o dwunastej piętnaście i dwunastej czterdzieści pięć.
Moi drodzy, smacznego.
Wyruszą dwie tury prowadzone przez przewodników, którzy pokażą wam Gdańsk od strony, jakiego nie, jakiej nie znaliście.
Restauracja Euro, pozdrawiamy.
Moi drodzy, i już widzimy, że Gdańska Parada Niepodległości, dwudziesta już, wkracza na drogę królewską. To rzeczywiście wyjątkowe miejsce. To miejsce, w którym do Gdańska wkraczali królowie. Brama, która wyżynna, to była brama, którą wkraczało się do Gdańska idąc od południa Polski. Królowie wjeżdżali przez Złotą Bramę i tędy podążali w kierunku Długiego Targu. Przed... Zawsze było tak, że rezydencje królów znajdowały się w domach mieszczańskich. Mieszczanie gdańscy oddawali królom na um, użycie na czas ich pobytu w, Pols- w, w Gdańsku y, swoje kamienice, najbardziej eksponowane kamienice na Długim Targu. I gdańszczanie w pewnym momencie postanowili, no dobrze, no to już nie oddajmy ten kamienicy, tylko zróbmy taką rezydencję królewską. I dlatego zbudowali zieloną, zieloną bramę, to tam właśnie mieli pojawiać się królowie polscy. Niestety historia pokazuje, że żaden nigdy się nie pojawił, a potem przyszedł czas rozbiorów tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć i nie mogli się pojawiać. A dziś, ale my się pojawiamy, my się tam pojawiamy.
Ale my, ale my się tam pojawimy teraz, drodzy Państwo. Gdańsk przyjmuje nas wszystkich jak królów.
Dzień dobry. Cześć, dzień dobry.
To jest, to jest także nasza droga.
How are you?
I pod zieloną bramą, pod zieloną bramą zrobimy sobie to wspólne, rodzinne zdjęcie Gdańszczan i przyjaciół z Ukrainy i z Białorusi.
Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, Gdańszczanie. How are you? Nice day? Fantastic? Our Independence Day. Remember, we that's the way we are having fun during the eleventh of November. Where are you from? India? India. Nice. <laughs> Okay. Ukraina. Po... Chwała Ukrainie! Cześć, moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie. Cześć, cześć, cześć. Kiedy wspólnie dzisiaj świętujemy, dzień dobry, kiedy świętujemy wspólnie, pamiętajmy o tym, że to czas również odpowiedzialności, dlatego wśród nas są przedstawiciele społeczności białoruskiej i ukraińskiej, jest wśród nas konsul generalny Ukrainy w Gdańsku, bo ta parada to również nasza świadomość tego, że hasło za wolność waszą i naszą, myśl o braterstwie nadal jest aktualna. Pozdrawiamy wolontariuszy i wskazujemy na nich. Wśród Państwa w żółtych koszulkach z napisem hospicjum księdza Dutkiewicza są wolontariusze, jest ich setka. Wrzucajmy pieniądze. Pamiętajmy, że to, to pieniążki, które pomogą w godny sposób odchodzić ludziom, którzy niestety mają choroby tak zwane terminalne, kiedy medycyna staje się bezradna, ale wówczas medycyna jest bezradna, ale człowiek nie jest bezradny i można wówczas w hospicjum zadbać o to, aby ten moment najtrudniejszy w życiu dla osoby, która ma stan terminalny, ale i dla rodziny, był godny i powiem nawet, że wzniosły. A to bardzo istotne.
No, myślę, że Leszku, kończy się długi targ i zaczyna się Salon Gdański, czyli Długa ulica i Gdańsk, czyli Długi Targ. Zwróćmy uwagę na ratusz. Kiedy zobaczymy ratusz przy Korzennej, niewielki, mały i widzimy ten, rozumiemy ambicje i skalę Gdańszczan. Ten ratusz na Korzennej to z czasów krzyżackich. Ten, kiedy Gdańszczanie wybijali się na niepodległość, pokazali niepodległość od zakonu krzyżackiego Kazimierz Jagiellończyk, przyłączenie pod wojny trzynastoletniej Gdańska do Rzeczpospolitej Polskiej, do Królestwa Polskiego. To był ten moment, w którym Gdańszczanie rozwinęli skrzydła i stworzyli potęgę tego miasta, które w siedemnastym wieku, Gdańsk w siedemnastym wieku liczył osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Kraków dwadzieścia, Warszawa osiem. Takie to były czasy. Witamy Państwa serdecznie. Dzień dobry. Pozdrawiamy Gdańszczan. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. My wszyscy zmierzamy z paradą pod Zieloną Bramę. Tam pod Zieloną Bramą będziemy śpiewali pieśni patriotyczne, rozdamy Państwu, rozdamy Państwu um, śpiewniki, ale również zaśpiewamy wspólnie hymn polski i wypuścimy w niebo gołębie, po czym zrealizujemy zdjęcie, nasze zdjęcie, wspólne gdańskie zdjęcie z okazji dwudziestej, już dwudziestej Gdańskiej Parady Niepodległości. To będzie zdjęcie, które Państwo potem będą mogli zobaczyć sobie na stronach gdańsk kropka p l i trójmiasto kropka p l, gdzie będą Państwo mogli sobie przybliżyć każdą poszczególną twarz na tym zdjęciu widoczną. Także zapraszamy gorąco. Wszyscy stajemy się, wszyscy tutaj stajemy się historią naszego miasta. Tu nie ma postaci jednostkowych. To Dzień Święta Niepodległości, to święto patriotyzmu i ojczyzny jako jednej wielkiej rodziny. Cześć, Gdańszczanie! Pozdrawiamy i dorosłych, i najmłodszych Gdańszczan. I Gdańszczan w średnim wieku też pozdrawiamy serdecznie. I pana z córeczką. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy serdecznie. Cześć, moi drodzy. dwudziesta Gdańska Parada wita wszystkich i tak jak mówimy, ta parada miałaby, nie miałaby sensu, gdyby nie było was. W związku z czym to my jesteśmy Wielką Gdańską Paradą, bo ta parada nasza wspólna, razem z wami, tu wzdłuż tego, cały czas idziemy już któryś kilometr, cały czas wśród y, szpalerów ludzi. Ta y, manifestacja, manifestacja naszej miłości do ojczyzny, patriotyzmu, odpowiedzialności i między innymi to właśnie spowodowało cześć. Spowodowało, moi drodzy, że tak pięknie zachowujemy się wobec naszych przyjaciół na Ukrainie. Bo wiemy, czym jest utrata niepodległości i jak istotna jest niepodległość. Cześć, kochani. Z pana?
Kochani, zmierzamy wszyscy pod scenę. Zmierzamy pod scenę przy Zielonej Bramie.
W oknie u szczytu Zielonej Bramy, ono jest teraz otwarte, widzimy fotografa. Tam będziemy, mamy umieszczony aparat fotograficzny i po części oficjalnej pod Zieloną Bramą wspólnie zrobimy sobie wielkie gdańskie rodzinne zdjęcie z okazji dwudziestej Parady Niepodległości. Wpiszę się w tradycję tych zdjęć, które tutaj się realizuje. Mieliśmy z okazji stulecia Niepodległości piękne zdjęcie. Mieliśmy wcześniej potężne zdjęcia, a teraz będziemy mieli kolejne. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Leszku, no można powiedzieć, że to pierwsza parada po kowidzie.
Dokładnie, dokładnie tak. Jesteśmy w czasie pokowidowym. Chcemy się policzyć, chcemy zobaczyć nas wszystkich, chcemy się ze sobą wszyscy przywitać, chcemy uśmiechnąć się do siebie w tym właśnie czasie, po tych trudnych dwóch latach, w czasie których niestety odeszło wiele, wiele osób. Z naszego stowarzyszenia odszedł jego wiceprezes Marek Lesiński. Wciąż nie możemy się z tym pogodzić. Miał dopiero pięćdziesiąt sześć lat. Był w dobrym zdrowiu, a jednak COVID go pokonał. Byliśmy ostatnio u niego na grobie. Odmówiliśmy za jego duszę zdrowaś Mario i no, nie możemy wciąż pogodzić się z tym, że, że Marek odszedł. Ale wspominamy także tych wszystkich, którzy współtworzyli naszą paradę przez ostatnie dwadzieścia lat. To byli, to były także inne osoby. Jacek Spychała też niestety odszedł w dwa tysiące dziesiątym roku. Zginął w wypadku samochodowym, w wypadku motocyklowym, w wypadku komunikacyjnym. Wspominamy Floriana Staniewskiego, który przez wiele, wiele lat wcielał się w rolę Józefa Piłsudskiego. Wspominamy w końcu Pawła Adamowicza, wspaniałego naszego partnera, patrona, osoby, która, bez której parada by się nie odbyła. Osoby, której tak bardzo zależało zawsze na tych... Kochani, będziemy tutaj chwilę czekać. Będziemy czekać, aż wszyscy przyjdą. W tym czasie nasze chóry połączone zaśpiewają nam pod dyrekcją Darii Polanowskiej. Droga Pani Dario, nasza dyrygentko, czy jest Pani tutaj z nami i czy może Pani nasz, nasze chóry już poprowadzić do do śpiewania, tak żeby umilić nam te chwile czekania na wszystkich. A musimy poczekać, nie niecierpliwcie się, drodzy przyjaciele, ale musimy poczekać, dlatego że olbrzymi, olbrzymi tłum idzie za nami. Tak zawsze jest w paradzie, że, że na początku, że, że nasza parada jest, powiedzmy sobie, wąska, dlatego nie mieści się jakby w jednym momencie zbyt dużo osób na naszych wąskich ulicach. Dlatego musimy poczekać kilka minut, aż wszyscy dojdą. Widzimy, że idzie do nas bardzo duża liczba osób, więc czekamy, tak żeby wszyscy znaleźli się na rodzinnym zdjęciu, a przede wszystkim, żeby wszyscy mogli odśpiewać hymn narodowy. To jest niezwykle, niezwykle ważne dla naszej tożsamości.
Za chwilę tutaj już na naszej scenie szykują się dwa chóry. Jest to Gdański Chór Nauczycielski oraz chór Scherzi Musicali. Gdański Chór Nauczycielski, który przed Państwem wystąpi w programie właśnie pieśni patriotycznych. Wśród Państwa będą też nasi harcerze, wolontariusze, będą rozdawali śpiewniki. Także z pewnością większość z nas zna te utwory, ale jeżeli nie, możemy się posiłkować um, oczywiście śpiewnikami. A więc Gdański Chór Nauczycielski, który za chwilę się pojawi, powstał w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym z inicjatywy Krystyny Klincewicz, wówczas prezesa Gdańskiego Oddziału Polskiego Związku Chórów i Orkiestr. Przez pierwsze lata chór pracował w składzie żeńskim jako kameralny chór nauczycielski pod kierunkiem Leona Starskiego oraz Krystyny Kowalczyk. W roku osiemdziesiątym szóstym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym zespół przekształcił się w szerogłosowy chór mieszany. Opiekę artystyczną nad zespołem objęła pani Teresa Pabiańczyk. Członkami chóru są czynni zawodowo i emerytowani nauczyciele oraz przedstawiciele innych zawodów. Gdański Chór Nauczycielski prowadzi bogatą działalność artystyczną, organizuje własne koncerty kameralne z muzyką świecką i religijną na terenie Trójmiasta oraz w innych miastach polskich. Zespół uświetnia swoimi występami uroczystości odbywające się w różnych środowiskach regionu gdańskiego, odpowiadając za zaproszenia stowarzyszeń, instytucji, w szczególności Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Gdańsku i szkół na terenie Gdańska. Repertuar chóru to oczywiście utwory sakralne, świeckie, a cappella, wokalno-instrumentalne z wszystkich epok, kompozytorów polskich i obcych. Kolejny chór, bo będziemy chcieli chóry połączone, to chór dziewiętnastego Liceum Ogólnokształcącego, Młodzieżowy Chór Scherzi Musicali. Chór młodzieżowy został założony we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W ciągu kilkunastu lat istnienia dał około trzystu koncertów, między innymi w Filharmonii Bałtyckiej, Dworze Artusa, Ratuszu Głównomiejskim, Ratuszu Staromiejskim, Urzędzie Wojewódzkim, Muzeum drugiej Wojny Światowej, Europejskim Centrum Solidarności, w kościołach gdańskich.
A także na placu Pergoli we Wrocławiu podczas festiwalu Wratislavia Cantans. Chór tworzą uczniowie klas artystycznych grupy muzyczne dziewiętnastego Liceum Ogólnokształcącego w Gdańsku. Za chwilę będziemy wspólnie mogli wraz z nimi odśpiewać pieśni, a tu w oddali widzimy, jak wypełnia się powoli długi targ, a w oddali widzimy też flagi, które powiewają aż już do końca ulicy Długiej w kierunku Złotej Bramy. Także myślę, że jak co roku jest nas tutaj bardzo dużo. Wśród nas oczywiście widzimy grupy rekonstrukcyjne, które witamy gorąco, które dodają urody plastycznej, ale to nie tylko <clears throat> strona plastyczna, to również bardzo pieczołowita rekonstrukcja strojów z epoki, kultury z epoki. Także podziwiajmy ich, są wraz z nami, są Piłsudczycy, są rekonstruktorzy, którzy rekonstruują wiek osiemnasty, wiek siedemnasty. Jest też grupa rekonstrukcyjna, która odtwarza epokę bitwy pod Grunwaldem, a więc te wszystkie historie, które powiązane są z historią naszego miasta. Można powiedzieć, że przez Gdańsk przetaczała się historia opowiadająca o, można powiedzieć, o całej trudnej, skomplikowanej i burzliwej, ale jakże ciekawej historii Gdańska, Królestwa Polskiego i całej Europy. Wyjątkową historią, która dotyczyła naszego miasta, była oczywiście historia dwudziestego wieku. Może jak jedno z nielicznych miast na świecie, można powiedzieć, że poprzez historię miasta Gdańska widzimy tragiczną, ale wzniosłą historię wieku dwudziestego. Pamiętajmy, że wolne miasto Gdańsk w okresie międzywojennym, później atak niemiecki w roku trzydziestym dziewiątym, czyli te najbardziej trudne momenty, druga wojna światowa, zniszczenie miasta w blisko dziewięćdziesięciu procentach, odbudowa przez Gdańszczan tego miasta, które dzisiaj możemy podziwiać. No i te wzniosłe chwile, czyli solidarność, czyli moment, który zaczął wyłamywać, wyrywać cegły z muru, który oddzielał nas od wolnego świata. I historia teraz nowej Polski, Polski, która powstała jako już kraj niepodległy, wolny. Możemy teraz świętować. Święto dziś jest świętem o tyle interesującym, że widać w nim jak w zwierciadle, jak tyrani, jak reżimy totalitarne traktują ideę niepodległości. Tak właśnie było z ideą niepodległości. I święto niepodległości jest uchwalone przez Sejm Polski w latach trzydziestych dwudziestego wieku. I charakterystyczne jest to, że tractatu plastyczny tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku jest szybko Zakazała świętowania Święta Niepodległości. Było to przestępstwem. To, co my teraz robimy, to w komunizmu było przestępstwem. Jest to bardzo charakterystyczne. Rok dziewięćdziesiąty to zmiana i to moment, w którym my wszyscy możemy teraz manifestować nasz szacunek, nasze przywiązanie i y, miłość do idei wolności i niepodległości. Ale również nie zapominajmy o idei solidarności, którą to my przepięknie rozwieśliśmy i która odmieniła też oblicze całej Europy. Dzisiaj oczywiście kolejny fakt. Nie zapominajmy, że w momencie, w którym tu należy się świętujemy,